Pod względem pogody czerwiec nas rozpieszcza, a ciepłe dni sprzyjają spędzaniu wolnego czasu nad wodą. Wakacje właśnie wystartowały, dlatego aby uświadomić dzieciom i młodzieży, jakie zagrożenia czekają na nich podczas wypoczynku, Szkoła Podstawowa nr 1 w Pilicy zorganizowała Dzień Bezpieczeństwa.
Taką akcję prowadzimy już od 6 lat. Jest to pomysł dyrektora Leszka Soboty, właśnie aby przed wakacjami przeprowadzić taką akcję związaną, jak zachowywać się bezpieczeństwo w różnych warunkach. Między innymi nad wodą, żeby umieć udzielić, jak tutaj Państwo widzicie, pierwszej pomocy. Także myślę, że to procentuje później, jeżeli chodzi o bezpieczne zachowanie podczas wakacji i podczas w ogóle wypoczynku.
W ramach akcji postanowiliśmy przypomnieć Wam wspólnie z WOPR-em, strażakami, policją i pogotowiem kilka złotych zasad bezpieczeństwa.
Przede wszystkim nie bać się tego, żeby tą pomoc podejmować. Każda osoba, która leży gdzieś tam na poboczu, na ulicy, na chodniku, może tej pomocy potrzebować. Nie zawsze jest pijana, bo pewnie większość osób nas podejrzewa takie rzeczy. Zawsze trzeba podejść do tej osoby, sprawdzić, zapytać, co się dzieje, czy w ogóle jest z nią jakiś kontakt. Jeżeli nie odpowiada, wszystkim wezwać pogotowie i ułożyć taką osobę w pozycji bezpiecznej, sprawdzić, czy oddycha i kolejno według zasad pierwszej pomocy postępować. Wszystkim sprawdzić, czy ta osoba oddycha. Jeżeli nie oddycha, udrożnić drogi oddechowe. Jeżeli oddycha, wezwać karetkę pogotowia i ułożyć w pozycji bezpiecznej, ustalonej. To samo ćwiczyliśmy dzisiaj z dziećmi, więc myślę, że ta impreza spełnia swoją funkcję.
Generalnie kąpiemy się tam, gdzie są miejsca wyznaczone, jak są wyznaczone, sprawdzone, dopuszczone i tam jest bezpiecznie. No, nie kąpiemy się w miejscach tam, gdzie nie ma ratowników. Nie ma ratowników, kąpiel zabroniona i tam na pewno życie pokazuje, że dochodzi do jakichś nieszczęść, a to pod wpływem alkoholu, tak, bo jak są ratownicy, no to ratownicy zwracają uwagę, żeby tego alkoholu czy na plaży, czy w okolicach plaży nie spożywali, a wszędzie tam, gdzie nie ma ratowników, ten alkohol jest spożywany i niejednokrotnie dochodzi do tak zwanego przeceniania własnych sił, tak, ponieważ no, jak wypijemy troszkę więcej, włącza nam się nieśmiertelność, no i dochodzi do nieszczęść.
Zwykle tak naprawdę ratujecie zdrowie i życie ludzi nad zalewami. Czy to jest ciężka praca, praca takiego ratownika i pilnowanie tego bezpieczeństwa nad wodą?
No tak, bo trzeba odpowiadać za wszystkich. Jak się osoba topi, to trzeba podjąć wezwanie, podjąć trud i trzeba ją uratować.
Dobrze, a jeśli na przykład my jesteśmy nad wodą i widzimy, że taka sytuacja jakaś podbramkowa się dzieje, powinniśmy szukać natychmiastowo ratownika?
Dokładnie, powinniśmy zareagować w jakikolwiek sposób, zadzwonić na numer alarmowy, poinformować, gdzie jesteśmy, co się dzieje. Jeżeli mamy możliwość, możemy coś rzucić, podać jakąś gałąź, cokolwiek, pasek, choćby nawet, czy spodnie. Nigdy nie ratujemy samemu, nie płyniemy wpław, ponieważ jest duże zagrożenie, że ta osoba nas ściągnie. Jak to się mówi, tonący brzytwy się chwyta. Czyli możemy stać się osobą poszkodowaną tak samo jak on. Ratujący w tym przypadku staje się osobą poszkodowaną.
Nasza redakcja z przyjemnością włączyła się w działania prowadzone przez woprowców i wspólnie z ratownikami patrolowała zalew w Pilicy. Z zasterów zachęcamy do dbania o swoje bezpieczeństwo podczas wypoczynku nad wodą. W wakacje bawmy się, ale rozważnie.